Dzień dobry, moja obserwatorko i mój obserwatorze. Dzisiaj taka sytuacja sprzed chwili. Uważaj na to. Uważaj na narwańców na drodze. Tak, troszeczkę. Każdy ma prawo do różnego nastroju. Każdy ma prawo się gdzieś tam śpieszyć i tak dalej. Natomiast tu taka sytuacja była, że u mnie akurat była taka starsza pani w okolicach 80, a ci ludzie się cechują zazwyczaj tym, że no dosyć długo szukają pieniędzy, zanim ten i dosyć długo wysiadają. Tutaj troszeczkę to przewidziałem, maksymalnie stanąłem przed ścieżką rowerową i przed drogą podporządkowaną, tak żeby było nie można minąć małym samochodem, nie większym. Natomiast w międzyczasie pani tak wykwintnie długo szukała pieniędzy i tak długo jej to zeszło, niestety tak bywa, że z tyłu nadjechał samochód taki większy, który się nie mieścił. W tym momencie ona miała otwarte drzwi w połowie i szukała tych pieniędzy, szukała tak, no i trochę jej się zeszło, chyba z 2,5 minuty, no strasznie długo. Nawet jak na starszą osobę to dosyć długo jej zeszło. Ale o co chodzi? Do czego dążę, do czego piję? Pan w tym momencie mnie obtrąbił chyba 3 razy, tak krótko, ale widać, że narwany był, gdzieś się śpieszył. To po pierwsze, tak jak ktoś mi kiedyś powiedział mądrze, że jeżeli korki są cykliczne i się śpieszysz i nie zdążysz gdzieś na spotkanie, to tylko i wyłącznie jest twoja wina. I tak zgadzam się z tym po latach jeżdżenia po mieście, zgadzam się z tym, że to w tym momencie moja wina i akurat ten pan mógłby troszeczkę wyjechać szybciej albo nie wiem co. W każdym razie druga rzecz, jeżeli dasz na siebie wpłynąć tym trąbieniem, to no dobra, o tyle, o ile no, gdzieś tam się można było, może nie wiem, pół metra ruszyć, no to co, urwał tej pani nogi jakby wysiadała, czy co miałem zrobić, tak na dobrą sprawę nie wiedziałem, a poza tym też byłem przed ścieżką rowerową i przed drogą podporządkowaną, znaczy się, ja byłem na drodze podporządkowanej, przed drogą nadrzędną i też musiałem uważać, żeby gdzieś tutaj nie wyjechać, bo zaraz może mi jakiś rowerzysta wjechać w błotnik albo jakiegoś pieszego mogę naruszyć, albo nie wiem, wyjechać na drogę nadrzędną. Także to są takie trudne chwile, ciężko to ogarnąć, ciężko wytrzymać to ciśnienie, nawet mi czasami jest ciężko wytrzymać ciśnienie, czy to nie wiem, przy jakimś rondem, czy w jakichś różnych takich sytuacjach, ale wytrzymuję, ponieważ dużo więcej szkody można narobić wyjeżdżając i dając się ponieść tej czyjejś emocji kogoś z tyłu lub z boku, kto gdzieś tam ciebie obtrąbi. Oczywiście różne są sytuacje i do każdej trzeba podchodzić trochę inaczej, ale warto jednak wytrzymywać to ciśnienie. To jest to coś, czego się nauczyłem jako kierowca.
Taxi. No, a ty co myślisz o tym? Zostaw komentarz o trzymaniu ciśnienia za kierownicą, trzymaniu emocji za kierownicą. Jestem ciekaw. Komentarz i tu subskrypcja. Dobrego dnia.